Dzień dobry, nazywam się Anna Sitek, prowadzę gospodarstwo ekologiczne wraz z mężem moim Michałem. Zajmujemy się głównie uprawą lawendy, lawendy lekarskiej, czyli lawendy spożywczej, i którą przetwarzamy głównie na produkty spożywcze, ekologiczne. Gospodarstwo znajduje się w miejscowości Stoki w województwie małopolskim. Gospodarstwo jest bardzo niewielkie. No tak statystycznie, jak na Małopolskę, no to tak powiedzmy w normach, bo to jest niecałe trzy hektary. Większość uprawy to jest właśnie lawenda wąskolistna. Mamy również bez dziki, mamy trochę sadu pierwotnego, gdzie mamy pierwotne odmiany śliwki, jabłoni i mamy też kawałek winnicy. Jesteśmy rolnikami od piętnastego, dwa tysiące piętnastego roku, takimi czynnymi. Mieszkamy tu już troszkę wcześniej, ale jakby nie mieliśmy do, tej, do tego czasu pomysłu, co z tym gospodarstwem zrobić. I w dwa tysiące piętnastym roku jakby przyszła na, do nas taka myśl, ja to zawsze mówię, że lawenda sama do nas przyszła i myśmy się jej posłuchali i zaczęliśmy uprawiać lawendę lekarską. Wykorzystując oprócz tej uprawy, wykorzystując jakby potencjał tego gospodarstwa, które, które nabyliśmy, więc wykorzystujemy to, co, to, co tutaj już rosło, czyli te dzikie, takie w dzikości endemiczne bzy, ten stary sad. Dołożyliśmy wcześniej winnicę, ale jakby z tego pomysłu bycia winiarzami przeszliśmy na bycie lawendziarzami. Lawenda w Polsce uprawiana jest jakby w dwóch odmianach. Tą, którą my uprawiamy, to jest lawenda wąskolistna lekarska i ona jak najbardziej nadaje się do produktu spożywczego i, i jakby my tylko taką uprawiamy, bo my jakby kochamy przetwarzać tą lawendę na cały wachlarz produktów spożywczych. Ale w Polsce szczególnie takie ogrody, które są zakładane dla turystyki, dla, dla ozdoby, uprawia się również lawendę tak zwaną pośrednią. I to jest hybryda lawendy wąskolistnej i szerokolistnej. I to jest Lawandyna. I ta lawandyna, ona się bardzo fajnie uprawia w Polsce. Ona jest dość odporna, rośnie w pięknych krzakach, w pięknych bukietach. I dlatego osoby, które chcą zakładać takie ogrody, które będą służyć turyście przede wszystkim i ładnym plenerom, i ładnym zapachom, bukietom, florystyce, no to to jest bardzo dobra odmiana. Myśmy z niej y, praktycznie w ogóle nie podejmowali się y, uprawy tej odmiany lawendy, ponieważ y, naszym zainteresowaniem jest i naszą misją jest to, że lawendę się je. A tą, którą się je, to jest właśnie wąskolistna lawenda lekarska. W polskich warunkach, szczególnie tutaj na terenie Jury Krakowsko-Częstochowskiej, uprawa lawendy jest bardzo trudna. Jedyne, co nam jakby Jura dla lawendy oferuje, to jest P H gleby, czyli zasadowe P H gleby. I to jest jedyne, co nam oferuje. A cała reszta to jest, to jest to zło, które, które Jura jakby lawendzie y, y, daje. Czyli dość ostry klimat, którego lawenda nie lubi, bo to jest roślina śródziemnomorska, więc ona lubi ciepło. Y, dość ciężką glebę, którą y, no, nie da się jakby y, uprawiać tej lawendy na jakichś taśmach czy w jakichś takich prostych formach. To wszystko trzeba napowietrzyć, spulchnić i to jest naprawdę ciężka praca, szczególnie wtedy, kiedy uprawa jest ekologiczna, certyfikowana i, i ona jakby nie może tutaj zaistnieć żadna chemiczna substancja, żaden herbicyd, który by nam pomógł. Więc wszystko, co robimy dla tej lawendy, no to to są prace mechaniczne, ręczne, no głównie ręcznie, czyli plewienie <laughs> motyką nam zostaje tak naprawdę. I to jest naprawdę y, ciężka praca. Ciężka praca i plus do tego momenty, kiedy y, przychodzą fale takie mrozu, które wymrażają na przykład nam część pola i musimy wszystko zaczynać od nowa. Jakby upaść, podnosić się i robić dalej jakby to, co, y, y, to, co nas prowadzi, to co, to, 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 co my kochamy i jakby to, co robimy na co dzień. Nie poddawać się przede wszystkim. Lawenda kwitnie tak jakby zazwyczaj to jest przełom czerwca i lipca. Oczywiście są, na przykład w tamtym roku przyroda zrobiła nie tylko nam, podejrzewam, ale wielu rolnikom takie psikusy, że wszystko jakby nastąpiło wcześniej, więc kwitła w ogóle koniec czerwca to już było po kwitnieniu.
I to jest ta odmiana, którą my mamy jakby w większości, ale jest też odmiana lawendy wąskolistnej, która potrafi kwitnąć do listopada. Ona jakby po tym pierwszym czerwcowym kwitnieniu, gdy zostanie ścięta, no to odkwita i, i jakby można się z niej cieszyć aż, aż naprawdę do, dokąd nie zmrozi się i nie opadnie. Pierwszym naszym produktem, i to jest, to jest taki produkt, od którego się wszystko zaczęło, to jest syrop z kwiatów lawendy. I od tego produktu się zaczęło. Potem jakby następowały następne. Następnym takim krokiem to był, chociaż zaraz w zasadzie po syropie, był hydrolat z kwiatów lawendy, czyli taki destylat wodny kwiatów lawendowych, który jest świetną przyprawą do potraw i do słodkich, i do, i do wytrawnych. Nie jest to jednoznaczne, nie, nie jest to takie powszechne. Jest nawet, powiedziałabym, że jeżeli mówimy o wodzie różanej, która jest dość powszechna w kulinariach, to woda lawendowa jakby, no my ją tak troszkę promujemy i przebijamy w tych kulinariach. Następnym był ocet z kwiatów lawendy i to taki ocet, który dla mnie to było takie zadanie, żeby ten ocet powstał nie na bazie już gotowego octu, czyli macerujemy na przykład kwiaty lawendowe w gotowym occie jabłkowym, tylko żeby to był ocet z kwiatów lawendy. Czyli cały proces fermentacji tej naturalnej e, e, octowej przechodzi tylko i wyłącznie na kwiatach lawendy. E, I to, i ten, i ten ocet z kwiatów lawendy to też jest nasz taki, no taka perełka, jakby którą, którą sobie tak też z roku na rok jakby dopieszczamy. No i potem oczywiście lawenda, która jest wykorzystywana na przykład w powidłach śliwkowych, czy, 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 czy razem z, z jabłkami, czy z jakichkolwiek innych produktów, jako powiedzmy właśnie ten dodatek aromatyzujący. Na początku naszej drogi kulinarnej lawendowej było trudno, bo jakby ten stereotyp lawendy to jest szafa i mydło. Ludzie byli bardzo zaskoczeni, że lawendę się je, ale przez ten okres czasu, no to już jest tych lat sześć siedem, kiedy jakby tą naszą Kulinarną misję <laughs> prowadzimy. Widzimy, że już coraz więcej osób już do tej lawendy podchodzi kulinarnie. Już się pojawiają lody, już się pojawiają takie jakby w, w restauracjach lemoniady lawendowe, pojawiają się wyroby cukiernicze lawendowe, więc jakby ten wachlarz odbioru lawendy jako, jako produktu kulinarnego jakby się poszerzył. No i teraz jest jakby trochę łatwiej. Uprawy, która byłaby nastawiona na przetwórstwo i to spożywcze lawendy, myślę, że jest faktycznie niewiele, że większość, no taka, taka duża większość, że tak powiem, jest nastawiona jednak na turystę, na ewentualnie zaspokojenie jego potrzeby przywiezienia pamiątki, czyli to są jakieś drobne rzeczy, ale tak, żeby po prostu przetworzyć tak na produkt nawet takiej większej skali ilościowo i, i jakby wachlarzowo, to myślę, że jesteśmy, no szczerze mówiąc nie wiem tego, więc nie zarzekam się, ale nieliczni w Polsce. Jako rolniczka y, może nie czuję, że, że, że przecieram te szlaki, ale chciałabym y, być taką osobą, która y, jakby uświadamia, że tą lawendę się je. My też zawsze jakby y, y, podkreślamy w swoich działaniach, że lawendę się je i to, to jest taka nasza misja. I może, może się tak zdarzyć, no, może, może tak być, że będę, że będę tą osobą, która, która przeciera takie szlaki. Moja praca jako rolniczki, to bym w ogóle tutaj poruszyła taki temat rolnictwa intuicyjnego, czyli kobiety, które są rolniczkami, które uprawiają cokolwiek, to jakby kierują się intuicją i emocją. One są jakby związane z ziemią, z tym, co uprawiają i z tym, co, co hodują. Ja często się spotykam z, z, z koleżankami, które Które hodują zwierzęta, kozy, krowy, robią sery. To są osoby, które są związane z każdym ze swoich zwierząt. I ja uważam, że to rolnictwo intuicyjne, emocjonalne to jest takie prawdziwe rolnictwo związane z ziemią, z naturą. A jeżeli się jest, jakby jeżeli się słucha swojego siedliska, słucha swojej, swojego miejsca, gdzie się jest i tej rośliny, którą się uprawia, no to ja wierzę głęboko w to, że ona się odwdzięcza, że jakby ta praca, y, y, ta emocja, którą się w, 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 w tą pracę wkłada, jakby kumuluje się też w tym produkcie końcowym, że on, on po prostu wtedy nabiera takiej mocy i tej jakości takiej bardzo wysokiej, yy, że po prostu to, że akurat ja uprawiam lawendę i mi jest miło, bo nawet jak plewię i wykonuję bardzo ciężką pracę, no to ona, ona pachnie cały rok i jest mi przyjemnie, tak? Ale ja myślę, że chodzi o to, żeby w ogóle y, korzystać z, z tego siedliska, w którym się jest, z tego gospodarstwa, które się uprawia. Czy to są rośliny, które się uprawia, czy to, czy to są zwierzęta, które się hoduje. Żeby po prostu ta, ta więź, która się w naturalny sposób, jeżeli się ma oczywiście otwarte serce i, i umysł, i czucia, kiedy się rodzi ta, ta, to, to, to rolnictwo emocjonalne, intuicyjne, żeby z tego jak najbardziej korzystać, bo to przynosi y, według mnie największe korzyści. Y, Czy kocham to, co robię, szczerze mówiąc, nie zastanawiam się nad tym, ale chyba wychodzi, że tak.